Cześć! Przedstawię teraz moją kolację. Zaprezentuję ją w trzech wariantach kaloryczności. Jeden z nich będzie miał trzysta kilokalorii, drugi czterysta, a trzeci pięćset. Różnice będą wynikać z użytych produktów oraz wielkości zastosowanej porcji. Do przygotowania kolacji w wersji trzysta kilokalorii użyję trzydziestu gramów chleba żytniego pełnoziarnistego, dwadzieścia gramów masła orzechowego, to jest około jedna łyżka, dziewięćdziesiąt gramów jabłka, sto gramów jogurtu naturalnego dwa procent tłuszczu, to jest około pół szklanki, oraz dziesięć gramów rodzynek. Do przygotowania kolacji w wersji czterysta kilokalorii użyję sześćdziesięciu gramów chleba pełnoziarnistego żytniego, to jest dwie kromki, trzydzieści gramów masła orzechowego, to jest około półtorej łyżki, sto gramów jogurtu naturalnego dwa procent tłuszczu, to jest około pół szklanki, oraz dziewięćdziesiąt gramów jabłka, to jest około pół średniej wielkości jabłka. Do przygotowania kolacji w wersji pięćset kilokalorii zastosuję sześćdziesiąt gramów chleba żytniego pełnoziarnistego, to jest dwie kromki, trzydzieści gramów masła orzechowego, to jest około półtorej łyżki, dziewięćdziesiąt gramów jabłka, to jest około pół średniej wielkości jabłka, sto dwadzieścia pięć gramów jogurtu greckiego, to jest nieco ponad pół szklanki, oraz piętnaście gramów rodzynek. Oczywiście dla smaku można dodać odrobinę ksylitolu bądź erytrytolu. Chleb pełnoziarnisty jest źródłem błonnika, witamin z grupy B oraz wielu składników mineralnych. Błonnik pęcznieje w żołądku, dając poczucie sytości na dłużej. Masło orzechowe dostarcza sporo jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, witaminy E czy miedzi. Jest zatem bardzo korzystne dla naszej skóry. Rodzynki są przede wszystkim źródłem błonnika, potasu i miedzi. Jabłko jest źródłem pektyn, frakcji rozpuszczalnej błonnika pokarmowego. Pektyny usprawniają perystaltykę jelit, zapobiegając zaparciom. Warto także wspomnieć, iż wiele dowodów wskazuje na skuteczność regularnego spożywania jabłek w zapobieganiu chorobom układu krążenia. Jogurt, zarówno grecki, jak i naturalny, zawiera sporo wapnia. Pierwiastek ten jest niezbędny dla zdrowia naszych kości i zębów. Jogurt jest także często źródłem bakterii probiotycznych. Usprawniają one procesy trawienne oraz wypierają szkodliwą mikroflorę z jelit. Kolacja w wersji pięćset kilokalorii ma szczególnie korzystny wpływ na skórę, włosy, paznokcie, mikroflorę jelitową, ciśnienie tętnicze, gospodarkę wodno-elektrolitową, rozwój komórek organizmu, potencjał oraz układ krążenia i nerwowy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.